Przepiękne wieńce dożynkowe, pyszne tradycyjne jadło, konkursy i dobra zabawa. Tego wszystkiego nie zabrakło na Krzewiowskich Ograbkach, czyli na Święcie Plonów Gminy Gryfów Śląski, które w tym roku organizowało sołectwo Krzewie Wielkie.
Że tego produktu z tych waszych plonów tegorocznych nie zabraknie nam do produkcji tego całego sołectwa i całej Rady Powiatu, jak powiedziałem.
U nas jest taki zwyczaj, że co siedem lat każde sołectwo organizuje dożynki. I akurat w tym roku przypadło na nas. No, udało nam się zebrać zboże na wieniec, to znaczy, że musi być gleba dobra.
Dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, wielu łask Bożych, jak tu już
Zboże jest ładne, musi być wszystko dobrze.
Cieszę się bardzo, że jesteśmy w naszej, mojej rodzinnej wsi, gdzie mieszkam od pięćdziesięciu siedmiu lat i tutaj w sumie spędziłem swoje dzieciństwo, młodość, no i mamy też gospodarstwo po rodzicach, które od czasu do czasu przyjeżdżam, także można powiedzieć, że jest to moja po prostu wieś rodzinna, która bardzo się spięła i dzisiaj organizuje dożynki gminne, tak zwane krzewiowskie ograbki. Ograbki to także w zasadzie kiedyś, jak były jeszcze snopowiązałki, kosiło się kosami, to trzeba było do każdego kłosa zebrać, sam to robiłem, no nie grabiami już, a grabiarką, ale nie żaden kłos nie mógł się zmarnować. I e, teraz no, weszły kombajny, to tylko słyszymy huki silników. No i tych rolników też w naszym mieście, sołectwie jest niewiele. Kiedyś to każde gospodarstwo były przynajmniej trzy cztery krowy, na pewno jeden koń i ileś tam świń hodowanych tradycyjnie już zawsze, żeby były zabite na święta Bożego Narodzenia i Wielkanocy. A teraz niestety nie ma żadnej krowy w sołectwie, są dwa konie i jeden kucyk, także to rolnictwa jest coraz po prostu mniej, chociaż są jeszcze rolnicy, którzy uprawiają zboża i trochę ziemniaki, jak nie dla siebie, to trochę na, na sprzedaż dla sąsiadów.
Dożynki gminne w Krzewiu Wielkim rozpoczęły się przemarszem barwnego korowodu.
Pierwsze brawa, a na wozie jeszcze prezes Ochotniczej Straży Pożarnej i dzieciaki z Krzewia, wóz pięknie przystrojony i teraz starosta i ze starościną zejdą już z tego pomalutku, tak. Pani Dorota i Mariusz Jagiełło. Zapraszamy Was na honorowe miejsca. Bardzo gorąco, serdecznie prosimy.
Podczas polowej mszy świętej modlono się w intencji rolników i mieszkańców wsi.
Przede wszystkim dożynki mają charakter wdzięczności Panu Bogu za to, że i pogoda, i warunki, jakie by one nie były, zawsze sprzyjają i gdzieś ci rolnicy w tym trudzie, w tej rzetelnej pracy zdobywają, czy te plony zbierają.
Zboża, kukurydzę, ale i także są na terenie gminy jest jedna z sołectw, w której króluje mleko, królują krowy przede wszystkim. To jest najbardziej e, rolnicze sołectwo, to jest sołectwo w Rząsinach. W Rząsinach mamy jeszcze ponad dziesięciu gospodarzy, którzy właśnie produkują, trzymają bydło mleczne, no i właśnie to produkują mleko, krowy produkują mleko, to jest oczywiste.
A taka uroczystość, przede wszystkim docenienie ich trudu, ich pracy, ich takiej, takiej pokory, bo przecież chyba żadna inna praca jak praca rolnika wymaga pokory. Na wiele rzeczy nie ma wpływu.
Proszę Państwa, więc dzisiaj mam nadzieję, że zobaczymy sporo rolników, do sześćdziesięciu tych największych wysłaliśmy także specjalne zaproszenia.
Czasami klęski, powódź, susza, a jednak ma zaufanie i taki rolnik, jeden, drugi, trzeci, rolnicy po prostu pomimo takich przeciwności ufają Panu Bogu, znów każdego roku wychodzą w pole.
Miejmy nadzieję, że po prostu te zaproszenia tutaj.
Dożynki oficjalnie otworzyli sołtys Anna Wieliczko i burmistrz Olgierd Poniźnik.
Dzisiaj mogę powiedzieć, że na zapewne będą udane. Wszystkiego, Aniu, najlepszego.
Role starosty i starościny dożynek przypadły Dorocie Szczepanik i Mariuszowi Jagiełło, którzy chlebem z tegorocznych zbiorów witali zgromadzonych.
Chcemy serdecznie podziękować za ten piękny, dostojny bochet, bochen chleba. Chcemy zapewnić wspólnie z przewodniczącym Rady Miejskiej, że będziemy go dzielić równo i sprawiedliwie, tak żeby żadnym mieszkańcom naszej gminy nie zabrakło. Bardzo Wam serdecznie dziękuję. I prosimy o poczęstowanie chlebem wszystkich naszych dożynkowych gości.
Na święto plonów przybyli także zaproszeni goście, między innymi senator R P Rafał Ślusarz i burmistrz partnerskiego miasta Gryfice na Pomorzu Andrzej Szczygieł.
Jeśli pomyślimy o dożynkach, to dożynki, pierwsze skojarzenie to jest chleb, to jest żywność, a to jest przecież gospodarka Polski. Drugie skojarzenie to praca, a praca to ekonomia Polski. Trzecie skojarzenie to ziemia, a ta ziemia nie jest oderwana od terytorium Polski. I czwarte skojarzenie to tradycja, a tradycja to nasza historia. To wszystko to jest patriotyzm. A więc jeśli pytamy, czy my dzisiaj obchodzimy zwycięstwo w jakiejś walce, tak. Po roku znoju, po roku ciężkiej pracy, po roku przełamywania własnego lenistwa, zaangażowania się w pracę, Borykania się z przeciwnościami natury dzisiaj obchodzimy zwycięstwo. A jeśli pytamy się, czy czcimy jakichś znamienitych Polaków, tak, naszych gospodarzy i rolników. Oddajemy im dzisiaj hołd za tą pracę, za tą służbę.
Plon u nas nie najgorszy, ale już mamy chleb przygotowany na tegoroczny, wypieczony z tegorocznego zbioru. I jak dobrze przystało dla przyjaciół, z przyjaciółmi należy się podzielić. Stąd proszę gospodarza dzisiejszych dożynek gminnych, panie, pana burmistrza, o przyjęcie tego bochna chleba wypieczonego z tegorocznego zboża, zboża, mąki z tegorocznej, o życzliwe przyjęcie i sprawiedliwe dzielenie, by dla wszystkich naszych przyjaciół z Gryfowa wystarczyło. Bardzo proszę.
Dziękujemy panu burmistrzowi. Chleb naprawdę jest okazały, pięknie wypieczony, z pięknym napisem Dożynki dwa tysiące szesnaście. Jeszcze raz dziękujemy. Powinniśmy się odwdzięczyć chlebem, ale uczynimy to za tydzień w sobotę na waszych gryfickich dożynkach, a tym razem chcemy wręczyć grabie. Miejmy nadzieję, że w bagażniku samochodu się zawiozą do Gryfic.
I to były nie jedyne grabie, które tego dnia podarował burmistrz Gryfowa Śląskiego. Niespodzianek było więcej, na przykład niesamowity koncert na trzy kosy, który wykonali mieszkańcy sołectwa Krzewie Wielkie.
Zespołów, by zaśpiewać pieśń Plon niesiemy plon gospodarza domu.
Czyli mamy pierwszy koncert. Koncert Kos.
Tutaj, tak, tu kolega wie, jak się klepie. Przyszedł kolega z Radoniowa, żeby dla Krzewia podpowiadać. To w Radoniowie też dobrze klepią. Dzisiaj dożynki. A tu jest jeszcze ekspert, pan tutaj Roman Karaczun. Przygląda się, po prostu on już nie jedną kosę wyklepał.
Podczas uroczystości wręczono także odznaczenia honorowe zasłużone dla rolnictwa nadane przez ministra rolnictwa i rozwoju wsi.
W imieniu ministra rolnictwa i rozwoju wsi, pana Krzysztofa Jurgiela, dekoruję panią odznaką zasłużony dla rolnictwa. Serdecznie gratuluję.
W imieniu własnym i urzędu, który piastuję, serdecznie pani gratuluję.
Odznaczenia otrzymali Bożena Jagiełło, Alicja Jagiełło, Janina Jakubowska, Józefa Łozińska, Anna Ochman, Justyna Wesołowska oraz Anna Zawisza-Paliwoda.
To jest takie miłe, jak ktoś pamięta przez tyle lat, bo w sumie trzydzieści lat się zajmuję i kołem gospodyń, i Radą Sołecką, yy, organizuję różne imprezy. Yy, więcej pomagam, mniej pomagam, różnie to bywa. No myślę, że to odznaczenie jest ważne, jest.
Jak na dożynkowe świętowanie przystało, nie zabrakło różnej maści występów. Grały i śpiewały zespoły folklorystyczne, Gryfowska Kapela Podwórkowa, a dzieci z Krzewia Wielkiego pod opieką Katarzyny Adamowicz pokazały przedstawienie Powrót do przeszłości.
Poza występami można się było delektować przysmakami przygotowanymi przez lokalną społeczność. Swoje umiejętności pokazali także rękodzielnicy.
Po prostu to jest moje hobby. Ja się nie nastawiam na zarobek jakiś tam, nie? I tego, tylko po prostu no, każda wolna chwila i ja odpoczywam psychicznie i, i, i fizycznie. Odpoczywam przy tym, bo to lubię robić.
Dobrze bawili się i mieszkańcy gminy, i turyści, którzy postanowili przyjechać do Krzewia Wielkiego.
Pierwszy raz jesteśmy tu na dożynkach. Tak jak powiedziałem, byliśmy w Lubomierzu i te tereny nas interesują. Jest no przyjemnie.
Wielu mieszkańców Krzewia czynnie włączyło się w organizację i przygotowanie dożynek. Wieś witała przybyłych ciekawymi przydomowymi kompozycjami.
Teraz był naprawdę trudny okres zorganizowanie tych dożynek. Tutaj jestem naprawdę mieszkańcom bardzo wdzięczna, się zmobilizowali, bardzo mi pomogli. Mogę nawet wręcz powiedzieć, że jestem dumna z własnych mieszkańców.
Krzewie bardzo się spisało, muszę powiedzieć, w ostatnich dniach nastąpiło pospolite ruszenie. W sumie bardzo się zaangażowali mieszkańcy, zrobili piękne dekoracje, no i przygotowali też dobrą gastronomię, już zapachy lecą łącznie z bardzo dobrym żurkiem i dobrymi wyrobami. Naprawdę jesteśmy dumni, ja jestem dumny z naszych mieszkańców Krzewia.
Z tamtej strony jeziora stoi lipka zielona, a na tej lipce, na tej zieloniutkiej, trzy ptaszkowie śpiewają. A na tej lipce, na tej zieloniutkiej, trzy ptaszkowie śpiewają. Nie byli to ptaszkowie, tylko trzy braciszkowie, co się spierali o jedną dziewczynę, który ci ją dostanie. Co się spierali o jedną dziewczynę, który ci ją dostanie.